Oddamy głos, że y, tę imprezę dzisiaj możemy przeżywać razem dzięki samorządowi miasta Gliwice oraz impresariatowi Gliwickiego Teatru Muzycznego. I wielkie brawa dla tych dwóch instytucji. Ale teraz już oddajemy głos pani prezydent.
Kochani, w imieniu samorządu miasta Gliwice, który w końcu jest mecenatem, mecenasem tegoż spotkania dzisiejszego, chciałabym wam bardzo serdecznie podziękować za to, że tak się pięknie bawicie. Jeszcze mamy w zanadrzu dużą, dużą dla was przyjemność, ale to za chwilę. Jeszcze raz dziękujemy. Samorząd miasta Gliwice.
Dziękujemy bardzo pani prezydent. Wielkie brawa dla pani prezydent!
Brawo!
Pokażcie do samego końca, że potraficie się bawić.
Bardzo dziękujemy. Słuchajcie, pozwólcie, że my uściśniemy panią prezydent w waszym imieniu.
I pogratulujemy pani prezydent takich mieszkańców, bo to jest naprawdę, słuchajcie, bez żadnej ściemy najlepsza publiczność w Polsce. Gadałem z muzykami, mówią to samo. Tak mówili chłopcy z Demono, tak mówiła Ania Wyszkoni i jej członkowie zespołu, także naprawdę daliście czadu.
Słuchajcie, oni się tutaj czuli fantastycznie, wspaniali i to wy to zrobiliście. Po prostu Gliwice. Mało tego, i jeszcze wzięły udział gdzie? W rekordzie Guinnessa dzisiaj.
No właśnie, mamy nadzieję, że na dniach nadejdzie z Londynu bardzo pozytywna dla was wszystkich wiadomość.
Ależ dzień.
A teraz myślę, możemy pani prezydent, już możemy, już możemy.
Odpalać?
To patrzcie w górę, bo zacznie się naprawdę niezwykły pokaz pirotechniczny. To co, odpalamy chyba, nie? Wszyscy gotowi, wszyscy gotowi, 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 gotowi?
Może policzmy, nie wiem, dziesięć, dziewięć, będziemy liczyć?
Nie wiem, no. Liczymy, najwyżej się nic nie stanie.
Spróbujemy, będziemy liczyć dziesięć, dziesięć, dziesięć.
<laughs> To co?
Spróbujmy liczyć.
dziesięć, dziewięć, osiem.
Dziewięć, siedem, sześć. I poszło!
Udało się!
Wielkie brawa, dziękujemy bardzo, bardzo dziękujemy. Jeszcze raz pani prezydent dziękujemy. Słuchajcie, e, to już koniec naszego wydarzenia.
No i wszystko, co piękne, musi się kiedyś skończyć, słuchajcie.
Niestety.
Życzymy wam, <laughs> życzymy wam, słuchajcie, spokojnej, cudownej, wspaniałej nocy.